<laughs> To będzie wspaniały dzień, to będzie wspaniały tydzień, bo dzisiaj jest poniedziałek. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że pojawił się delikatny albo nawet ogromny uśmiech na twojej twarzy, kiedy puściłem na początek nie tę muzykę, co zawsze, tylko taką właśnie trochę w takim stylu. Jak ci się podoba? No generalnie nie mogę puszczać każdej muzyki, bo by mi wstrzymali w ogóle, więc muszę koniecznie taką muzykę puścić, za którą zapłacę. I to są bardzo skomplikowane procedury. A taką mogłem puścić, <laughs> więc pomyślałem sobie, że taką właśnie puszczę. Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Kolejny dzień, kolejny tydzień. Ten dzień to 358 dzień roku, a tydzień to 52 dzień roku. I to tak naprawdę jest chyba cały ostatni tydzień tego roku, bo następny już nie będzie pełny. A jest dzisiaj poniedziałek, 23 dzień grudnia 2024 roku. Dysponując zwykłymi talentami i niezwykłą wytrwałością, możesz osiągnąć wszystko, powiedział Thomas Fowell Buxton. Też tak myślę, ale w tym roku już niewiele czasu nam zostało na to, bo tylko 8 dni. Muzyka się skończyła. Generalnie mogę ją puścić jeszcze raz, niech sobie tam coś gra w tle. 8 dni do końca roku. Ciekaw jestem, czy się pojawił uśmiech na twojej twarzy. Pozytywna muzyka. Cieszę się, że mogłem ci sprawić przyjemność. To dobrze.
Dzień potrwa dzisiaj 7 godzin i 42 minuty i jest dłuższy od najkrótszego o mniej niż minutę, ale już nie jest najkrótszy. Już jest troszeczkę, troszeczkę dłuższy, ale ciągle jeszcze o mniej niż minutę. Do końca zimy zostało nam 86 dni. To tak dziwnie, nie? Bo wszyscy się już przyzwyczaili, że w zasadzie zima jest, a zima dopiero będzie i podobno gdzieś pada śnieg. Napisz mi, czy u ciebie pada śnieg, napisz w komentarzu, proszę. Tak to już bywa, że kiedy człowiek ucieka przed swoim strachem, może się przekonać, że zdąża jedynie skrótem na jego spotkanie, powiedział J.R.R. Tolkien. To ten od Władcy Pierścieni. Mam nadzieję, że wszystko dzisiaj dobrze działa, że nie będę musiał kichać, żeby mikrofon ponownie zadziałał i że wszystko jest dobrze, że masz dobry humor, że się wszystko dobrze dzieje. Uwaga, Józef Kufel. Józefie, dla ciebie specjalnie serca i życzenia. Dużo, dużo zdrowia. Nie no, muszę puścić jeszcze jakieś konfetti dla Józefa specjalnie, bo Józef prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, typując 953 osoby, a jest z nami od początku i ma wszystkie obecności. Niesamowite to jest, Józefie. Balony ci jeszcze dam na dzisiaj. Dobra. Dla Józefa Kufla dzisiaj to wszystko, ponieważ jest z nami od samego początku i ma wszystkie obecności. Niesamowite. Pozdrawiam cię bardzo, bardzo serdecznie. Napisz na kontakt@klub555.pl i wyślę ci oczywiście książkę, tylko pamiętaj o numerze telefonu. A teraz już będę musiał wyłączyć tę muzykę skoczną, a wyłączyła się sama i mogę włączyć intro. Proszę, jak się to złożyło, że się sama skończyła. Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day.
It's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? <laughs> Jeszcze się taki nie narodził, to by wszystkim dogodził. Jingle Bells to taka muzyka, która jest pozytywna bardzo, ale nie wszyscy mogą ją lubić. Więc jeszcze taki się nie narodził, to by wszystkim dogodził. Uwaga, napijesz się ze mną herbaty? No to napij się. Nie mam teraz świątecznego kubka, ale może mam gdzieś? Mam gdzieś świąteczny kubek. Będzie jutro najwyżej. Dobra herbata. Dobrze robi herbata o poranku. Kawę będę pił później. Teraz póki co herbata. Natomiast zaczynamy. Powoli przechodzimy do rozpoczęcia i tak sobie pomyślałem, że przecież trzeba jeszcze powiedzieć, że urodziny dzisiaj mają Dominik Bryndza, Asia Malczyk, Jarosław Brocki i Ania Braun. I dla nich oczywiście życzenia długiego, pięknego, spełnionego, bogatego, szczęśliwego, zdrowego, mądrego powiedziałem? No to niech tak będzie. Happy birthday to you. Najlepsze, najlepsze życzenia dla wszystkich tych, o których wiem, że mają urodziny i dla tych, o których nie wiem. Ale pewnie się nigdy nie dowiem. Zatem, moi drodzy, zadałem pytanie, ponieważ to taki świąteczny tydzień zaczynamy. Zapytałem, jaki masz humor przed świętami i 49% deklaruje, że cudowny, cieszę się na święta bardzo. Brakło mi jednej literki, bo mogę tam zrobić tylko 30 znaków. Święta jak święta, będzie ok, 43% ankietowanych. To będzie smutny czas dla mnie, 6% ankietowanych i wyjeżdżam za granicę i będzie super, 1%. Myślałem, że więcej naszych klubowiczów wyjeżdża za granicę, a to tylko 1%. No dobrze, no dobrze. To tak naprawdę powinienem doprecyzować, bo za granicę to można jechać do przyjaciół, znajomych, do rodziny, a można też jechać na wakacje. Ciekawy jestem, ile naszych klubowiczów jedzie po prostu, co jest to coraz bardziej popularna moda, moda jak moda, ale jest to coraz bardziej popularne, że po prostu ludzie na święta wyjeżdżają również do ciepłych krajów i cieszą się tym, że mogą spędzić tam święta. No dobrze, dobrze. Co tam mamy w zapowiedzi? W dzisiejszym świecie, w którym rywalizacja i dążenie do sukcesu często dominują, zasada wygrana-wygrana, angielskiego win-win, staje się coraz bardziej popularnym i pożądanym podejściem w relacjach międzyludzkich. Polega ona na poszukiwaniu takich rozwiązań, które przynoszą korzyści obu stronom.
Zamiast prowadzić do sytuacji, w której jedna strona wygrywa kosztem drugiej. Ta filozofia znajduje zastosowanie zarówno w życiu zawodowym i prywatnym. Stosujesz już tę zasadę w swoim życiu? Jest już to twoim nawykiem? Zapytałem. To było wielkie marzenie Stephena Coveya, który pisząc książkę wiele lat temu, to będzie już pod 40 prawie lat chyba, kiedy pisał książkę 7 nawyków skutecznego działania i jednym z tych nawyków było stosuj zasadę, zasada wygrana, wygrana. I ja myślę, że jeszcze trochę wody w Wiśle upłynie, zanim ta zasada zacznie naprawdę funkcjonować w relacjach międzyludzkich, ale marzę o tym, żeby tego dożyć, że ta epoka mądrości, o której pisał właśnie Covey, po prostu nastąpi. Wierzę w to. Wierzę w to, że my jesteśmy w stanie się również do tego w jakimś stopniu przyczynić, że ten świat będzie po prostu piękniejszy, że będzie lepszy, że spotykając drugiego człowieka będziemy się cieszyć na jego widok, na widok każdego człowieka. Tak sobie pomyślałem, że możemy się w jakiś sposób do tego przyczynić. Już mamy 2% osób, które wyjeżdżają za granicę i uważam, że jest to jeden z tych 13 nawyków. Dałem go zresztą na samym końcu, bo uważam, że jest najtrudniejszy, że trzeba wdrażać wszystkie, żeby zagościła w naszym życiu pokora, życzliwość i potem dopiero dociera do nas, że zasada wygrana-wygrana jest fundamentem synergii, która jest częścią tego nawyku. Że dopiero wtedy, kiedy zaczynamy patrzeć przez pryzmat wygrana-wygrana dla drugiego człowieka, zaczyna się prawdziwa synergia. Jesteśmy w stanie, doceniając różnice, robić wyjątkowe rzeczy. To nie jest takie proste. I w komentarzu do tego napisała Ania Mikulska. Najpotężniejszą siłą znaną kiedykolwiek na tej planecie jest współpraca ludzi. Siła budowania i niszczenia. Strategia wygrana-wygrana, w której druga strona nie jest wrogiem, lecz partnerem, z którym skupiamy się na problemie i wybraniu takiego rozwiązania, które przyniesie maksimum satysfakcji każdej ze stron oraz utrzymywać życzliwą atmosferę współpracy. Magda Wojtczak napisała, że współpraca to odwaga, by spojrzeć ponad własne ambicje i dostrzec potencjał w innych. Tak się zastanawiam nad tym zdaniem.
Odwaga, by spojrzeć ponad własne ambicje, a może trzeba po prostu odrzucić też klapki z oczu i myśleć tylko kategorią tak zwaną wsobną, czyli tylko przez pryzmat własnych oczekiwań. To wybór, pisze Magda, by budować zamiast niszczyć, by wspólnie sięgać po cele, które w pojedynkę wydają się nieosiągalne. Dla mnie współpraca to nie tylko strategia, to sposób na życie, sposób, który przynosi wygrane każdemu. I wreszcie Edyta Niestój napisała: Win-win to doskonałe rozwiązanie dla osób, którym zależy na tym, by działać w zgodzie, z poszanowaniem dla drugiej osoby, jej priorytetów czy wartości. Tak naprawdę zastanawiam się, dlaczego to musimy ciągle jeszcze tłumaczyć. Mam wrażenie, że wszystkie religie niosą ze sobą to przesłanie. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Niesie ze sobą to przesłanie, a my ciągle, ciągle musimy nad tym pracować, żeby nie traktować ludzi jak wrogów, ale to nie wystarczy, żeby nie traktować ich jak wrogów. Trzeba jeszcze otworzyć się na to i myśleć kategorią tego drugiego człowieka. I tak jak mówił o tym Covey, mówił, że albo w naszej relacji obydwaj będziemy wygrani, albo nie róbmy niczego razem. To jest jakby druga część tego powiedzenia Coveya. Albo będę i ty, i ja będziemy odnosić z naszej relacji korzyści, albo nie róbmy tego po prostu. Po prostu możemy pozostać z szacunkiem dla siebie. Ale jeżeli coś razem robimy, to róbmy to tak, żeby zadziałało. Edyta napisała jeszcze, że otwartość na drugiego człowieka, jego odmienny punkt widzenia połączone z aktywnym słuchaniem się w jego potrzeby. Ja myślę, że nie tylko dzisiaj potrzeby są ważne, ale na ten temat jeszcze sobie kiedyś tam pogadamy. Dobra, myślę, że historię wysłała mi Monika Król już po raz drugi. Ja widzisz, Monika, ja zawsze to rejestruję i uważam, że ta historia, pomimo że jest taka trochę smutna, ona pasuje do tego pierwszego dnia tego nawyku. Monika Król wysłała, ta z Chicago, wysłała historię, która nazywa się Ogień.
Sześć osób znalazło się przypadkowo w czasie lodowatej nocy na bezludnej wyspie. Jakimś sposobem. Każda trzymała kawał drewna w ręce. Nie było innego drzewa na wyspie zagubionej w mgłach Morza Północnego. Pośrodku powoli zamierał mały ogienek z powodu braku opału. Ale każdy trzymał swój kawałek drewna w ręce. Zimno stawało się coraz bardziej dotkliwe. Pierwszą osobą była kobieta, ale błysk płomienia oświecił twarz imigranta o ciemnej skórze. Kobieta go zauważyła. Zacisnęła rękę wokół swego kawałka drewna. Dlaczego miałaby zużyć swoje drewno, by ogrzać jakiegoś próżniaka, który przyszedł kraść chleb i pracę? Człowiek, który stał przy niej, zauważył kogoś, kto nie należał do jego partii. Nigdy, przenigdy nie zmarnuje swojego pięknego kawałka drewna dla przeciwnika politycznego. Trzecia osoba była ubrana nędznie i otulała się brudną marynarką, ukrywając swój kawałek drewna. Jego sąsiad był z pewnością bogaty. Dlaczego miałby zużyć swoją gałąź dla leniwego bogacza? Bogacz siedział z myślą o swoich dobrach, o dwóch domach, czterech autach i wysokim koncie w banku. Baterie jego telefonu komórkowego były wyczerpane, musiał zachować swój kawał drewna za wszelką cenę. Nie chciał go zużyć dla tych leni i nieudaczników. Ciemne oblicza imigranta wykrzywiał grymas zemsty w słabym świetle ognia, prawie że wygasłego. Silnie zaciskał pięść wokół swego drewna. Wiedział dobrze, że wszyscy ci biali pogardzali nim. Za nic nie wrzuci swego drewna do tlących się gałęzi. Nadszedł moment zemsty. Ostatnim członkiem tej smutnej grupy był człowiek skąpy i nieufny. Nie czynił nigdy niczego, co nie zapewniłoby mu korzyści. Dawać mógł tylko temu, kto coś daje, było jego zasadą. Muszą mi drogo zapłacić za ten kawałek drewna, pomyślał. Oczywiście pewnie domyślasz, jak się ta historia kończy. Znaleziono ich wszystkich zamarzniętych z kawałkami drewna w rękach, znieruchomiałych po śmierci. Nie umarli z powodu zimna zewnętrznego, ale z powodu wewnętrznego lodu. Może również u ciebie, w twojej wspólnocie, przed tobą tli się ogień, który być może zamiera. Z pewnością trzymasz kawałek drewna w ręce. Co z nim zrobisz? Historię napisał Bruno Ferrero. To do jego historii bardzo często wracamy. Ale Chciałbym, jak zwykle oczywiście ten bogacz jest zły, ten jeden jest żądny zemsty, ten jeden jest skąpy. Ja myślę, że gdyby rzeczywiście zupełnie 6 przypadkowych osób znalazłoby się na takiej wyspie dzisiaj, jednak ktoś by wrzucił jako pierwszy ten kawałek drewna. Tak sobie myślę, że jednak ten świat jest trochę lepszy, że nie jest tak, że 100% ludzi właśnie zachowują się zgodnie z tym schematem, chyba że ktoś, jakiś projektant celowo dobrał takie osoby i Bruno Ferrero napisał na tej podstawie historię. Myślę, że i jedno, i drugie <laughs> mogło mieć miejsce, a może po prostu Bruno wymyślił sobie taką historię i to jest chyba najbardziej prawdopodobny scenariusz. Wymyślił sobie taką historię, żeby dotknąć zmarzniętych ludzkich serc. Żeby każdy mógł teraz pomyśleć, no ja to bym na pewno wrzucił. <laughs> No, ja myślę, że większość teraz słuchających klubu pewnie myśli podobnie. No nie, no ja bym wrzucił. Ja myślę, że tak często jest, kiedy widzę ludzi, którzy wożą na samochodach różne znaki i mówią, jak zachowaliby się na przykład w czasie wojny. A ja nie wiem, jakbym się zachował. Naprawdę nie wiem, jak zachowałbym się w obliczu wojny i tych wszystkich okrucieństw, które się wtedy dzieją. Czy byłbym w stanie być bohaterem? Myślę, że to dopiero wtedy, kiedy przeżywamy coś takiego. Tak sobie pomyślałem kiedyś, że przecież nie wiem, jakbym się zachował. Oczywiście pewnie zależałoby to jeszcze od wielu sytuacji. Czym jest właściwie, bo tytuł dałem Wygrana dla każdego. Jak zamienić rywalizację na współpracę. Jakie korzyści w zasadzie daje ta zasada? Stosowanie tego nawyku, które przecież ma to wpływ na wszystkie nasze aspekty naszego życia, zarówno zawodowego, jak i osobistego. Po pierwsze, pozwala nam to budować trwałe relacje. Myślę, że a priori stosowanie zasady wygrana-wygrana przez nas i komunikowanie tego może doprowadzić do zwiększenia poziomu zaufania.
Dzięki dążeniu do wspólnego sukcesu inni będą bardziej skłonni do tego, żeby robić z nami biznes czy w ogóle cokolwiek. A to zwiększa poziom zaufania i tworzy przede wszystkim rewelacyjną atmosferę. Relacje oparte na tej zasadzie są bardziej harmonijne, odporne na konflikty. Poza tym myślę, że za każdym razem, gdy będziemy stosować tę zasadę, będziemy podnosić poziom swoich kompetencji, jeżeli chodzi o rozumienie, jeżeli chodzi o komunikowanie, negocjacje. Oczywiście wymaga to wysokiego poziomu empatii. Wiesz, życzyłbym sobie bardzo i chciałbym, żebyśmy się może tutaj umówili. Zróbmy sobie taką umowę jako klubowicze, proszę, że gdyby się pojawił jakikolwiek drażliwy temat w czasie wigilijnego spotkania, w czasie świąt, obojętnie czy to będzie Wigilia, pierwsze czy drugie święto, to będziesz tą osobą, która powie, dlaczego mamy ten temat dotykać? Czy każdy nie może mieć własnego zdania? Czy musimy ten czas przeznaczać na drażliwe tematy, bo pewnie masz rację w swoim mniemaniu i przekonaniu. To jest taki mój apel do ciebie, żebyś był tą osobą, która zastosuje zasadę wygrana-wygrana. Bo teraz każdy przyjeżdżając na święta i spotykając się przy wigilijnym stole, chce przeżyć to jak najpiękniej. Chce być szczęśliwy. Oczywiście większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, że głęboko w nas zakorzenione są różne przekonania i próbujemy na siłę, nawet pisząc komentarze tutaj na czacie, przekonać kogoś do swoich racji, do swoich wartości, do swoich religii. Jest tak, prawda? I nie zwracamy uwagi na to, że pisząc taki komentarz, ktoś może się z tym źle poczuć. Prawda? Więc chciałbym, żebyśmy my, jako klubowicze, umówili się tutaj zgodnie, że będziemy tymi ludźmi, którzy spotykając się z bliskimi, nie będziemy, jeżeli ktoś będzie miał odmienne zdanie, to powiemy mu najpierw, jeżeli wyrazi inną opinię, powiemy mu: szanuję cię i masz prawo do swojej opinii. Szanuję cię za to, że masz swoją opinię. Oczywiście umiejętność dyskusji na trudne tematy to jest naprawdę wyższa szkoła jazdy.
Najczęściej dochodzi do kłótni niestety i do podziałów, szczególnie kiedy chodzi o tak mocne tematy jak problemy natury religijnej, że ktoś nie chce, że ktoś chce, problemy natury politycznej, o których zresztą nie mówimy w ogóle w klubie, żeby nie tworzyć podziałów, bo ja wychodzę z założenia, że każdy ma prawo do swoich racji i nie ma prawa, żeby wtrącać się do życia drugiego człowieka, bo każdy ma prawo mieć swoje racje. I jeżeli zaczniemy traktować to z szacunkiem do drugiego człowieka, właśnie, jeżeli chcemy to robić z szacunkiem dla drugiego człowieka, to powiemy po prostu: masz prawo tak myśleć. Jestem przekonany, że coś musiało w twoim życiu nastąpić, że tak właśnie myślisz. Ja myślę inaczej i oczekuję od ciebie takiego samego szacunku. Właśnie. Bądź zmianą, którą chcesz widzieć u innych, Adam. Dokładnie tak jest. Możemy swoim przykładem pokazać, że tak można. Że tak można. Że nie musimy siebie wzajemnie ranić. Chociażby tylko dlatego, że wiemy, jak to działa. Jutro już będzie 24 dzień grudnia. Będzie to dzień, w którym będzie Wigilia, w którym się będziemy spotykać i mój apel do ciebie jest właśnie, żeby zastosować tę prostą zasadę. Możemy tak się umówić? Napisz mi proszę w komentarzu, czy jesteś gotów to zrobić. Dajcie oczywiście kciuki pod filmem na YouTubie, bo być może zobaczy to ktoś, kto właśnie to zrobi w te święta i uniknie awantury, podziałów i niesnasek. Prawda? A to jest właśnie ten nawyk, że patrzymy przez pryzmat tego na drugiego człowieka, że ma prawo być inny. I nie ma prawa, nikt nie ma prawa narzucać nikomu na siłę. Możemy na ten temat rozmawiać, ale to jest wyższa szkoła jazdy. Ale rozmawiać tak, żeby się nie pokłócić. Prawda? Możemy to zrobić. Wierzę głęboko, że jeżeli jesteś w klubie i oglądasz od dłuższego czasu, to rozumiesz te procesy i te pewnego rodzaju, jak to nazwać? Mechanizmy.
Relacji i komunikacji międzyludzkiej. Cudownych świąt Ci życzę. Pamiętaj o tej zasadzie, szczególnie w święta. Jutro już będzie klimat bardziej podniosły, świąteczny. Zatem do zobaczenia. Cudownego, cudownego dnia Ci dzisiaj życzę. Ale nie tylko dzisiaj, tak w ogóle też. Trzymaj się. Do jutra o 5:55. Cześć, cześć, cześć.
Rabbit's foot or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day.